Moje ukochane dziecko, próbuję cię ocalić przed wielkim wypadkiem. Dlatego musisz wysłuchać tych słów aż do końca. Dziecko, nie masz pojęcia o tym nadchodzącym momencie w twoim życiu, w którym masz spotkać się z nieszczęściem. To nie jest moją wolą, abyś cierpiał. Nie jest moim pragnieniem, by dotknęło cię nieszczęście, ale twoja droga zbliżyła się do niebezpieczeństwa. A ja, twój ojciec, wyciągam rękę. Nie mówię, by wzbudzić strach, ale by cię obudzić, przywrócić na drogę życia i prawdy. Ten moment jest bliski, bliższy niż myślisz, a decyzje, które teraz podejmujesz, mają znaczenie większe niż potrafisz dostrzec. Widziałem każdy twój krok i każdą myśl, którą pielęgnowałeś. Wiem, gdzie twoje serce stało się ciężkie i gdzie odsunąłeś cichy głos wewnątrz siebie. Były chwile, gdy szeptałem delikatnie, ale byłeś zajęty i rozproszony. Były momenty, gdy wysyłałem znaki, ale twój wzrok był gdzie indziej. A jednak nie odwróciłem się. Nigdy się nie odwrócę. Teraz mówię jasno, z pilnością, ponieważ kocham cię bardziej niż jesteś w stanie pojąć. Ten wypadek to doświadczenie, które się zbliża, nie jest karą, ale konsekwencją. Nie mojej ręki, lecz świata, który ode mnie odszedł. A jednak w moim miłosierdziu stoję pomiędzy tobą a ciemnością, oferując światło. Wciąż jest czas, ale musisz słuchać. Musisz się zatrzymać. Musisz zwolnić i pozwolić, bym znów prowadził twoje kroki. Nie jesteś sam, choć często tak się czułeś.
Widzę twoje ciche łzy i ciężar, który niesiesz.
Widzę, jak próbujesz być silny, nawet gdy twoje serce pęka.
Myślisz, że nikt nie widzi, ale ja widzę.
Zawsze widziałem. Jestem blisko tych, których serca są złamane i ocalam tych, których duch jest przygnieciony. To dotyczy ciebie, moje dziecko, zwłaszcza ciebie. Działają wokół ciebie siły, decyzje podejmowane przez innych, niewidzialne niebezpieczeństwa, chwile, które wydają się zwyczajne, ale są naładowane duchowym napięciem. Wróg spiskuje nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że jesteś cenny, bo on boi się tego, co nosisz w sobie, tego, co ja w tobie złożyłem. On chce kraść, zabijać i niszczyć, ale ja przyszedłem, abyś miał życie i miał je w obfitości. Ten zbliżający się wypadek może zostać uniknięty, jeśli teraz mnie posłuchasz. Nie przez ukrywanie się w strachu, ale przez chodzenie w posłuszeństwie. Są ludzie, od których musisz się oddalić.
Nawyki, które musisz porzucić i tempo życia, które musisz zwolnić, aby znów mnie usłyszeć. W niektórych sprawach poszedłeś przede mną i choć cię nie opuściłem, to nie ja prowadziłem te kroki. Ale teraz wołam cię z powrotem. Zatrzymaj się, spójrz i posłuchaj. Wołam cię po imieniu. Jest miejsce, które dla ciebie przygotowałem. Nie tylko w wieczności, ale tutaj, w tej chwili. W tym czasie ścieżka wyłożona moimi obietnicami, chroniona przez moich aniołów, utwardzona moją mądrością. Ale żeby ją znaleźć, musisz się odwrócić. Musisz porzucić to, co wydaje się pilne, aby przyjąć to, co wieczne. Musisz zrezygnować z iluzji kontroli i wziąć moją dłoń z ufnością dziecka. Wiem, że trudno jest ufać. Wiem, że zostałeś zawiedziony. Ludzie cię skrzywdzili, nawet ci, którzy mieli cię chronić. Ale ja nie jestem jak oni. Nie zmieniam się. Nie kłamię. Nie łamię obietnic. Kiedy mówię, że cię kocham, to znaczy na zawsze. Kiedy mówię, że cię ochronię, to nie jest pusta nadzieja. To przymierze przypieczętowane moją krwią. Czuwam nad tobą, gdy śpisz. Otaczam twój dom już teraz.
Wysłałem aniołów, aby rozbili obóz wokół ciebie.
Ale twoja wola, twoje wybory, one mają znaczenie. Albo otwierają bramę mojej interwencji, albo zamykają drzwi mojej ochrony. Nigdy nie wtargnę siłą, ale gdy otworzysz drzwi, zaleję cię łaską i wybawieniem. W twoim sercu są szepty, które ignorowałeś. To niepokój, gdy byłeś z pewnymi ludźmi. To wahanie, zanim podjąłeś decyzję. To byłem ja. Nie jestem tylko w grzmocie. Często jestem w ciszy. Słuchaj mnie. Nie tylko uszami, ale duchem. Skieruj swoją uwagę ku mnie. Nauczę cię na nowo rozróżniać. Wyszkolę twojego ducha, by rozpoznawał mój głos. Możesz nie widzieć całego obrazu, ale ja widzę. To, co wydaje się objazdem, może być twoim wybawieniem. To, co wydaje się opóźnieniem, może być twoją ochroną. Zaufaj mi, gdy mówię, że nie każda okazja pochodzi ode mnie. Nie każde otwarte drzwi są po to, by przez nie przejść. Wróg potrafi ukryć pułapki pod postacią błogosławieństw, ale pokażę ci różnicę, jeśli pozostaniesz blisko. Blisko. Musisz pozostać blisko, moje dziecko. Teraz bardziej niż kiedykolwiek. Dni stają się ciemniejsze, godzina coraz pilniejsza. Ale nie masz się bać ciemności, bo jesteś w niej światłem. Światłem, które sam zapaliłem. Ale aby ten płomień świecił, musi być podsycany moją obecnością. Musisz przychodzić do mnie. Nie tylko raz, nie tylko w kryzysie, Ale codziennie, chwila po chwili, będę cię strzegł. Jest coś, co miałeś zrobić, decyzja, którą miałeś podjąć, może nawet jutro. Mówię ci teraz, zatrzymaj się. Nie spiesz się. Złóż to przede mną, odłóż to. Może wyglądać dobrze w twoich oczach, ale ja widzę koniec od początku. Zaufaj, że gdy coś wstrzymuję, to nie z okrucieństwa, lecz z mądrości. To, co daję, jest zawsze lepsze. Zawsze. Chcę cię uzdrowić nie tylko z fizycznych ran. Chcę cię ocalić przed wewnętrznym zniszczeniem, przed goryczą, wypaleniem, ukrytą winą i cichym wstydem. Chcę przywrócić twoją radość, twój śmiech, twoje poczucie zachwytu. Chcę odnowić twoją siłę jak u orłów. Chcę, byś chodził i nie ustawał. Ale żeby to się stało, musisz pić głęboko ze mnie. Usiądź ze mną znów. Wejdź w ciszę. Niech hałas opadnie. Niech opinie innych ucichną w milczeniu. Dlatego interweniuję, bo mi zależy. Nadchodzi pewien czas. Czas próby i sprawdzenia. Ale nabierz odwagi. Nie wystawiam cię na próbę, by patrzeć, jak upadasz. Wystawiam cię, by pokazać ci to, co już jest w tobie. Jesteś silniejszy niż myślisz, bo mieszkam w tobie. Jesteś odważniejszy niż czujesz, bo poszedłem przed tobą. Jesteś lepiej przygotowany niż wierzysz, bo już umieściłem w tobie wszystko, co potrzebne do zwycięstwa. Próba cię nie definiuje. To twoja reakcja to robi, a twoja reakcja może zmienić wszystko. To jest tajemnica mojej miłości. Daję ci wolną wolę, ale też daję ci moc. Pokazuję ci, co może się wydarzyć, a potem zapraszam cię, byś powstał i to zmienił. Nie przez strach, nie przez gorączkowy wysiłek, ale idąc ze mną krok po kroku. Nie wybiegaj naprzód. Nie zostawaj w tyle. Idź ze mną. Powiem ci, kiedy nadejdzie czas działania. Szepnę ci, kiedy będzie czas czekania. Nie musisz znać całej drogi. Musisz tylko ufać przewodnikowi. Krąży burza. Czułeś to. Poczułeś to w swoim duchu. Nie bój się jej. Stań w swojej autorytecie. Módl się z ogniem. Wypowiadaj moje obietnice. Otaczaj się prawdą. Odrzuć kłamstwa, które mówią, że to twój koniec. To nie jest koniec. To tylko punkt zwrotny. I wyjdziesz z tego inny. Nie złamany, ale przebudzony. Nie zniszczony, ale oczyszczony. Nie mniejszy, ale większy. A gdy inni nie zrozumieją twojej drogi, gdy będą kwestionować twoje posłuszeństwo lub drwić z twojej wiary, nie daj się zachwiać. Nie im odpowiadasz.
Odpowiadasz mnie. Widzę to, czego oni nie widzą. Wiem, co buduję w tobie. Pozwól mi budować w ciszy, jeśli trzeba. Owoce przemówią we właściwym czasie. Zaufaj procesowi. Jestem z tobą w tym wszystkim. Twoje modlitwy są potężne. Nie lekceważ tego, co zostaje uwolnione w niebiosach, gdy modlisz się z wiarą. Najprostszy krzyk wypowiedziany z wiarą porusza góry w duchu. Kiedy wybierasz miłość, kiedy wybierasz przebaczenie, kiedy czynisz dobro, nawet gdy nikt tego nie widzi, zmieniasz rzeczywistość. Odsuwasz ciemność. Sadzisz nasiona światła, które przyniosą owoce we właściwym czasie. Nic nie umyka mojej uwadze. Ani jedna łza, ani jeden akt sprawiedliwości. Wszystko zapisuję i wiernie nagradzam. Nawet gdy wyniki nie wyglądają tak, jak oczekiwałeś, zaufaj mi. Moje nagrody nie zawsze są widoczne w danej chwili, ale zawsze są właściwe, zawsze doskonałe, zawsze wieczne. Nie wynagradzam tylko doczesnymi błogosławieństwami. Wynagradzam pokojem, wzrostem i głębszą wspólnotą ze mną. A cóż może być cenniejsze niż to? Będą ludzie, którzy odejdą. Będą chwile, gdy poczujesz się niezrozumiany, ale nie zatwardzaj serca. Zachowaj je miękkie przede mną. Kochaj dalej. Siej dobro nawet w twardej ziemi. Każde dobre słowo, każdy miłosierny czyn, każda pokorna odpowiedź buduje mur ochronny wokół twojej duszy i przygotowuje żniwo przekraczające wyobrażenia. A gdy nadejdzie ból, jeśli moment, o którym ostrzegałem, mimo wszystko przyjdzie, nie rozpaczaj. Nie jesteś pokonany, nie jesteś zapomniany. Pozwól, by cię nauczył. Niech przyciągnie cię jeszcze bliżej mnie.
Niech złamie to, co trzeba złamać, abym mógł odbudować na mocniejszym fundamencie.
Nie jesteś niszczony, jesteś przetwarzany. Pamiętaj o tym. Nawet Jezus płakał, nawet On jęczał pod ciężarem smutku. Cierpienie nie jest znakiem mojej nieobecności. Często jest miejscem, gdzie objawia się moja chwała. W twojej słabości moja siła staje się doskonała. Nie marnuj swojego cierpienia. Ofiaruj je mnie. Pozwól mi zamienić popiół w piękno. Dziecko, jeszcze nie skończyłem z tobą. Nawet nie jestem blisko końca. Przed tobą są dni pełne cudów, pełne boskich spotkań, pełne celu i piękna, którego jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. Wróg chce ci wmówić, że to koniec, że przegapiłeś swoją szansę, że zawiodłeś zbyt wiele razy, że zaszedłeś za daleko. Ale on jest kłamcą. Odbudowuje to, co inni uznali za stracone. Odkupuje czas. Odbudowuje marzenia.
Wskrzeszam martwe rzeczy. Ten przeznaczony moment, o którym mówiłem, może stać się świadectwem, a nie tragedią. Może stać się rozdziałem, na który spojrzysz wstecz i powiesz: to był dzień, kiedy wszystko się zmieniło. Nie dlatego, że zostałeś oszczędzony bólu, ale dlatego, że zostałeś oszczędzony zniszczenia. Nie dlatego, że byłeś doskonały, ale dlatego, że zwróciłeś się do mnie na czas. Tego tylko pragnę, nie doskonałości, lecz poddania. Niech Twoje modlitwy będą szczere, niech będą prawdziwe. Nie potrzebuję występu, potrzebuję Twojego serca. Przyjdź śmiało przed mój tron. Spotkam Cię tam. Wylej swoje lęki, swoje nadzieje, swoje pytania. Odpowiem. Może nie zawsze tak, jak się spodziewasz, ale zawsze tak, jak potrzebujesz. Nie jesteś ofiarą losu. Jesteś naczyniem chwały, a Twoja historia wciąż się rozwija. Każdy rozdział ma znaczenie, każda decyzja ma echo. Nawet najmniejsze posłuszeństwo może zmienić bieg pokoleń. Jeszcze nie widzisz pełnego wpływu swojego życia, ale ja widzę. Jest dobry, więc powstań teraz, mój umiłowany. Powstań w modlitwie, powstań w miłości, powstań w świętości, powstań w przebaczeniu, powstań w sile. Niech to będzie moment, w którym poruszysz niebo. Niech to będzie dzień, w którym przewrócisz stronę. A jeśli ten moment mimo wszystko nadejdzie, jeśli ogień nadal będzie płonął, jeśli fale wciąż będą uderzać, niech to będzie dzień, w którym stałeś niewzruszony. Niech to będzie dzień, w którym odkryłeś, jak niezachwiana jest moja miłość. Nie idziesz ku tragedii, idziesz ku przeznaczeniu. Czy to przez uniknięcie, czy przez wytrwanie zwyciężysz. Nie siłą, nie mocą, ale moim duchem. Idę przed tobą. Idę obok ciebie. Otaczam cię i poniosę cię, gdy twoja siła się skończy. Zaufaj mi, znam drogę przez to. Znam drogę naprzód i nigdy cię nie opuszczę. Ani teraz, ani nigdy. Skieruj oczy na mnie. Zachowaj serce otwarte. Zachowaj ducha gotowego i ujrzysz dobroć Pana w krainie żyjących. A teraz idź, moje dziecko, nie w strachu, lecz w wierze. Mów życie, żyj prawdą, kochaj głęboko, módl się odważnie, a cokolwiek przyjdzie, pamiętaj o tym. Jestem z Tobą, jestem po Twojej stronie i jeszcze nie skończyłem. Amen.